Dzisiaj porozmawiamy sobie o białkach, tłuszczach i węglowodanach, czyli o tych makroskładnikach, które budują naszą dietę. Ile ich jeść, w jakiej kompozycji, które wybierać, tak żeby nie zabrakło niczego w naszym organizmie. O tym dowiecie się już za chwilę. Nazywam się Joanna Sobczak, jestem dietetykiem i chciałabym Wam pokazać, że zdrowe żywienie to nie jest czarna magia i że przy odrobinie wiedzy i dobrym nastawieniu można naprawdę dobrze, a przede wszystkim zdrowo czuć się we własnym ciele. Zapraszam. Zaczniemy od białek. Białka są składnikiem budulcowym przede wszystkim. Inaczej mówimy na to proteiny i białka przede wszystkim dostarczają nam aminokwasów. Te z pożywienia dostarczają nam aminokwasów niezbędnych, czyli takich, które nasz organizm sobie sam nie może wyprodukować. Jeżeli chodzi o źródła białek, to możemy je podzielić na źródła zwierzęce i roślinne. Źródła zwierzęce to są mięso, produkty mleczne, jaja, ryby. Natomiast jeżeli chodzi o produkty roślinne, to przede wszystkim nasiona roślin strączkowych. W diecie osób, które mięsa i produktów zwierzęcych nie spożywają, istotnym źródłem białka będą też produkty zbożowe czy na przykład orzechy. Białko ma w organizmie bardzo różne funkcje. Przede wszystkim jest to funkcja budulcowa. Natomiast oprócz tego białka mają funkcję transportową, biorą udział w odpowiedzi immunologicznej, czyli budują naszą odporność, mają też swój udział w na przykład gojeniu się ran, czyli naprawie tkanek. Na pewno białek nie powinno nam zabraknąć i zazwyczaj w naszej diecie ich nie brakuje, gdyż zapotrzebowanie na białko według polskich norm to jest między 10 a 20% całego zapotrzebowania energetycznego, czyli białko powinno dostarczać nam między 10 a 20% energii z pożywieniem. 1 gram białka to jest około 4 kilokalorie. Jednak najlepszym sposobem na to, żeby dobrze obliczyć zapotrzebowanie na białko, jest przeliczenie zapotrzebowania na kilogram masy ciała. Według naszych norm ta podaż oscyluje między 0,9 a 1 gram na kilogram masy ciała, czyli to nie jest wcale tak dużo. Jeśli mamy osobę, która waży na przykład 60 kg, to powinna zjadać dziennie około 60 gramów białka. Natomiast panuje takie powszechne przekonanie, zwłaszcza u osób aktywnych fizycznie, że tego białka powinniśmy jeść nie wiadomo jakie ilości. Rzeczywiście u sportowców czy u osób regularnie trenujących zapotrzebowanie na białko się zwiększa, ale nie jest to 3-4-krotnie więcej białka niż w diecie u osoby nietrenującej bądź trenującej sporadycznie.
Jeżeli chodzi o osoby, które mają duży wysiłek fizyczny, to zarówno według Amerykańskiego Towarzystwa Dietetyki Sportowej, jak i Kanadyjskiego Stowarzyszenia Dietetyków, ale też Australijskiego Instytutu Sportowego, te maksymalne górne zalecane granice w podaży białka to są 2 gramy na kilogram masy ciała. Średnio między 1 a 4 a 2 gramy na kilogram masy ciała, czyli jest to w maksymalnej wersji jedynie 2 razy więcej niż u osób, które nie podejmują aktywności fizycznej. Trzeba wiedzieć, że najzwyczajniej w świecie spożywając zbyt dużą ilość białka, z jednej strony możemy przeciążyć nasz organizm, na przykład nerki, natomiast z drugiej strony po prostu jest to nieefektywne, ponieważ nasz organizm jest w stanie przyswoić do pewną ilość białka i mówi się, że powyżej 35% udziału energii z białka w diecie większa podaż jest po prostu nieefektywna. Jednorazowo do posiłku podaż białka powinna wynosić około 20 do 40 gramów. Znowu, powyżej 40 gramów na posiłek nie ma to większego sensu, ponieważ organizm tego nie przyswoi. Drugim z makroskładników, jakim się zajmiemy, są tłuszcze. Tłuszcze, czyli lipidy, dostarczają nam kwasów tłuszczowych. Mamy bardzo wiele kwasów tłuszczowych, bardzo różnorodnych pod kątem budowy chemicznej i funkcji. Natomiast ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć, że tłuszcze w naszym organizmie pełnią funkcje budulcowe. Na przykład, nie wiem, czy wiecie, ale nasz mózg jest mniej więcej z 50-60% zbudowany właśnie z lipidów i ogólnie cały układ nerwowy jest w dużej mierze zbudowany właśnie z lipidów. Natomiast tłuszcze są też prekursorami hormonów i stanowią także materiał zapasowy, zapasowy materiał energetyczny. Czyli jeśli kończy nam się energia z węglowodanów, wtedy rzeczywiście nasz organizm może korzystać z rezerw tkanki tłuszczowej. Jest to istotne w momencie redukcji masy ciała. Rzeczywiście taki mechanizm zachodzi i jeśli jesteśmy w deficycie energetycznym, wtedy stopniowo nasz organizm korzysta z rezerw tkanki tłuszczowej i wtedy kwasy tłuszczowe dostarczają nam energii. Natomiast dzieje się tak też przy intensywnym wysiłku fizycznym, kiedy kończy się ta pula węglowodanów, która dostarcza energii do mięśni, wtedy też organizm zaczyna na drodze przemian różnorakich korzystać z tłuszczów jako źródła energii. Jeżeli chodzi o źródła tłuszczów w naszej diecie, to możemy je podzielić na roślinne i zwierzęce. Roślinne to oczywiście oleje. Olej rzepakowy, oliwa, olej lniany, olej ryżowy, mamy tych olei mnóstwo.
Jeżeli chodzi o źródła zwierzęce, to jest na przykład smalec czy masło. Warto też wiedzieć, że mamy ukryte źródła tłuszczów, to znaczy takie, które nie są dla nas oczywiste. Jednym z takich ważniejszych ukrytych źródeł tłuszczu są na przykład orzechy. W orzechach tłuszcze mogą stanowić nawet 70% całej masy. Na przykład orzechy makadamia są takie bardzo mocno tłuste, ale większość orzechów ma ponad 50% tłuszczów w sobie. Natomiast takimi ukrytymi źródłami poza orzechami są na przykład produkty mleczne, jak sery żółte czy sery pleśniowe, śmietana, ale także produkty mięsne, wędliny, kiełbasy, pasztety, parówki, różnego rodzaju podroby. One zazwyczaj niosą za sobą dosyć dużą zawartość tłuszczu, którego gołym okiem nie widzimy. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, to tłuszcze powinny stanowić około 25 do 30% energii w naszej całodobowej diecie. Czyli 25 do 30% energii powinno pochodzić właśnie z tłuszczów. Natomiast warto też wiedzieć, że tłuszcz tłuszczowi nierówny i najbardziej pożądaną sytuacją byłoby, gdybyśmy spożywali jak najmniej tłuszczów nasyconych. Tłuszcze nasycone z kolei z różnych powodów są niekorzystne dla naszego zdrowia, a przede wszystkim dla naszego układu krwionośnego. Natomiast znaleźć je możemy właśnie w mocno przetworzonych produktach. Jeśli chcemy uniknąć tłuszczów nasyconych w naszej diecie, to powinniśmy unikać takich źródeł jak masło, zupki instant, sosy gotowe, czy słodycze i wyroby cukiernicze, które mają ten tłuszcz utwardzony i tam również znajdziemy dosyć dużą ilość tłuszczów nasyconych, które z perspektywy zdrowotnej nie są dla nas korzystne. Natomiast korzystne dla nas są tłuszcze nienasycone i te z kolei znajdziemy w rybach, w olejach, w oliwie z oliwek, w oleju rzepakowym również, więc w orzechach, więc to są źródła tych dobrych tłuszczów i jeżeli chcemy dostarczyć sobie odpowiednią ilość tłuszczu do naszego organizmu w ciągu dnia, to właśnie z tych źródeł powinniśmy korzystać, czyli oleje, ryby i orzechy. Jeżeli chodzi o to, jaką wartość energetyczną niosą za sobą tłuszcze, to warto wiedzieć, że 1 gram tłuszczu dostarcza aż 9 kilokalorii. 1 gram białka to 4 kilokalorie, 1 gram tłuszczu to aż 9 kilokalorii, czyli ponad 2 razy więcej. Trzecim makroskładnikiem są węglowodany. Węglowodany możemy podzielić na złożone i proste. Inaczej mówimy cukry proste, cukry złożone. I tutaj chciałam Wam powiedzieć jedną ważną rzecz.
Pieczywo białe, makarony białe czy biały ryż nie zawierają w sobie cukrów prostych. Uważam, że takie sformułowania, które możemy znaleźć w wielu źródłach, są po prostu niefortunnym uproszczeniem. Cukry proste to są na przykład glukoza, fruktoza, które znajdziemy w owocach, znajdziemy je w miodzie, znajdziemy je w cukierniczce. Biały cukier jest to dwucukier sacharoza, ale również możemy powiedzieć, że jest to cukier prosty. Węglowodany znajdujące się w pieczywie, w kaszach, w makaronach, w ryżu, czyli w zbożach, są to cukry, czyli węglowodany złożone. Oczywiście zalecamy jedzenie produktów pełnoziarnistych. One zawierają więcej błonnika i dzięki temu na dłużej nas sycą i uwalnianie do organizmu glukozy, która jest produktem przemian węglowodanów, jest wolniejsze. I z tego powodu korzystniejsze dla nas są produkty zbożowe pełnoziarniste, ponieważ ta glukoza uwalnia się wolniej. Każde węglowodany, które spożywamy, ostatecznie rozkładają się do glukozy. Więc im bardziej złożona jest budowa tych węglowodanów, im więcej jest błonnika w produkcie, który jemy, tym wolniej ta glukoza uwalnia się do krwi i to jest dla nas bardzo korzystny efekt. Dlatego właśnie polecamy jedzenie produktów pełnoziarnistych, a unikanie tego białego pieczywa, białego ryżu czy oczyszczonego makaronu. Ale nie jest prawdą, że białe pieczywo zawiera cukier prosty. Nie, tam też są węglowodany, inaczej mówiąc cukry złożone. Ok, jaką funkcję pełnią węglowodany? No przede wszystkim energetyczną. Tak jak białka to funkcja budulcowa, o tłuszczach mówiliśmy jako o prekursorach hormonów, o substancjach, które wpływają na układ nerwowy, na funkcjonowanie naszego mózgu. Tak węglowodany przede wszystkim mają nam dostarczać energii do pracy naszych mięśni i innych tkanek i to jest ich główne zadanie. Jeżeli chodzi o zapotrzebowanie, to węglowodany powinny stanowić między 45 a 65% energii w całodobowym zapotrzebowaniu. Natomiast znowu bardziej precyzyjne, tak jak w przypadku białek, jest korzystanie z norm, które mówią o zapotrzebowaniu na kilogram masy ciała. I tak możemy przyjąć, że około 6-8 gramów na kilogram masy ciała to jest takie zapotrzebowanie adekwatne u osoby przy takiej umiarkowanej aktywności fizycznej. U osób, które trenują intensywnie, u sportowców, to zapotrzebowanie może wzrosnąć nawet do 12 gram na kilogram masy ciała. Z kolei u osób, które nie wykonują żadnej aktywności fizycznej, może to być nawet 4-5 gram na kilogram masy ciała. Także zapotrzebowanie będzie zależało od naszego stylu życia, od wykonywanej aktywności fizycznej i zaplanowanego treningu. Rzeczywiście Diety niskowęglowodanowe nie są korzystne i nisko, czyli poniżej tych 45% i powinniśmy starać się, aby nasza dieta dostarczała nam przynajmniej w połowie energii z węglowodanów i to najlepiej tych węglowodanów złożonych. Jeśli chodzi o węglowodany proste, czyli na przykład fruktozę czy glukozę, to ją dostarczamy sobie z owoców i z innych źródeł ona już nam jest niepotrzebna. Jeżeli chodzi o to, jak dużo energii dają nam węglowodany, to jest to podobna energia jak w przypadku białek, czyli na 1 gram węglowodanów dostarczane jest 4 kilokalorie. Czyli mamy z 1 grama białka 4 kilokalorie, z 1 grama tłuszczu 9 kilokalorii, a z 1 grama węglowodanów również 4 kilokalorie. Dodam jeszcze tylko, że czwartym źródłem energii bywa alkohol. I tutaj 1 gram alkoholu to jest około 7 kilokalorii, także też dosyć sporo. Podsumowując, na nasze dzienne zapotrzebowanie na energię powinny składać się białka, tłuszcze i węglowodany. Białka to około 15% energii, tłuszcze to około 25-30% energii i pozostałą pulę stanowią węglowodany, czyli około 50, 55, 60% energii. Mam nadzieję, że teraz będziecie wiedzieli, jakie produkty wybierać, aby dostarczyć sobie poszczególnych makroskładników i w jakich proporcjach jeść te produkty, aby dostarczyć sobie odpowiednią ilość tych makroskładników. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, zachęcam serdecznie do zadawania ich w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcji i zapraszam też na mój kanał na Instagramie. Tam też wrzucam ciekawostki i porady związane ze zdrowym odżywianiem, ale w taki racjonalny i przystępny sposób. Do zobaczenia.